Siema, tutaj Ipak zero dziewięć, a ze mną jest tutaj znajomy, może ktoś kojarzy.
Kolega najlepszy.
Tak, a dzisiaj będziemy testować jak ostatnio zestaw. Yy, to jest McDonald's, nie McDonald's, McDonald's, ale Minecraft, tak?
Minecraft.
Yy, zostawcie suba, pierwszy raz tak nagrywam od dawien dawna.
Pięknie.
Ostatni raz tak chyba na zestawie Bambi było i tak nie wiem, jak to wziąć. Wiem, że mamy tutaj tak. Yy, otworzę sobie tylko. Mamy tutaj flary, mamy tutaj i w ogóle wszyscy oszaleli na ten temat, więc...
Dali mi sosik za darmo.
I dlatego jest taka recenzja specjalna. To nie jest oczywiście żaden odcinek tej recenzji, tylko jest... Yy, czy mogę tutaj oddalić kamerkę? Nie mogę. Dobra, trudno. Yy, to jest smak flary o smaku minecraftowym. Nie wiem, czy to jest za smak. Yy, ty może wiesz?
Eee, wiem, że jedynie co wiem ci powiem, że te cukierki to są, to one strzelają coś, jak w lodach
To są takie cukierki, jakby ktoś nie widział. Takie pomarańczowe, żółte, nie, nie czerwone, nie, nie, zielone.
strzela.
Mm. Kurde, bo tu widać, gdzie nagrywam, ale dobra. Mm.
Ja jeszcze powiem, że dali mi dwa sosy, jeden za darmo. I to dosłownie nie dopłacałem chyba, nie?
Tak?
Już nie zamierzam.
Tak, to strzela, fajne jest.
Strzela, jak to posypkę chyba zrobił.
Mmm. Mmm. Ale pyszne.
Serki są, serki są mozzarella.
To nie wiem, za ile to kupiłem. Kupiłem to w McDonaldzie, bym wam pokazał jakim, ale już niech będzie, nie? Mm. Dołożyłem do zestawu go za sześć dziewięćdziesiąt. Fajne. Mm. Może słychać. Jak nie słychać, to macie problem. Mm. dziewięć i pół. A ty?
O, strzela. Ja? Ja też mogę dać tak samo ocenę w sumie jak ty dziewięć i pół. No wiadomo, no lubię, nie? <laughs>
Czy polecasz?
Polecam.
Jakbyś byś kupował, jakby było nas całe?
No, kupowałbym.
Dobra, teraz poczekajcie, tylko otworzę zestaw. Jesteśmy z powrotem, nie to. To. To jest taki... Nie wiem, jak to pokazać zestaw. Mm. Taki boksik, taki, wiem, że myślałem, że to jest Happy Meal, ale nie jest Happy Meal. Yy, tutaj kolega też ma, jak widzicie. Mm. No i dobra, tutaj tylko poczekajcie, tylko otworzę to tak coś. Mam nadzieję, że widać wszystko. I mamy tutaj frytki. Frytki to... Nie! Jak frytki smakują. Wow. Mm. Mamy tak. Wiesz, że zapomniałem miniaturki zrobić do tego?
Robimy.
A dobra, mam pa paczkę w sumie. Nererowy sosik. Bardzo ostry niby. W sensie nie, to jest ostry sos. Mm. Jak już mówiłem, fryteczki. Takie fajne, bo mamy nawet tutaj recepturę, tak? Receptura McDonald's została zrobiona. Ziemniaki plus węgiel równa się frytki. Tak na pewno. Yy. I zaraz pokażę, ale najpierw tak, poczekajcie chwilę.
Otworzę ten sos. Yy, zjemy to z frytkami. Jezu, ile to jest os. Yy, zjemy to z frytkami. Zjemy to z yy, tymi nowymi rzeczami, ale to zaraz powiem, co to jest. Yy, tak się oto to prezentuje. To jest taki... Mm, taki chili bym powiedział nawet. I tutaj maczamy. Mm. Ale szybko ostrość napłynęła. Ostry, ale fajny.
No.
Muszę powiedzieć. Mm, z frytkami fajne. Samemu tego jeść nie będę, bo zdechnę, ja nie mam zbytnio wysokiej tendencji na ostrość. Mm. No i zostało nam cheese coinsy. Są
To jest taki mozzarella. Ale Bambi podobno są lepsze.
tak, serki z mozzarellą. Poczekaj chwilę, teraz przerwa. Dobra, jesteśmy już po przerwie. Yy, oko mi spieprza, bo straszne cisłonka, jest bardzo cieplutko. Yy, cheesy coins, tak pokażę, o. Yy, ma być ich... Ile ich jest? Czekaj, tutaj zobaczymy. Yy, nie piszę. <laughs> Chyba.
Chyba sześć.
Yy, sześć chyba, tak, sześć dokładnie. Tak się prezentują, yy, są se serowe. I bym tak prze... O, tak. No kurczę, nie wiem jak to pokazać, ale widzicie, takie serowe. Najpierw zjemy sam, potem z tym. Mm. Okej, pachną chyba też git. No. Mmm. Ciągną się strasznie. Mm.
Jakie to jest serio, zgadłeś czy nie?
Co? To jest mozzarella.
No.
Fajne. Mm.
A dobre? Bo dużo osób mówi, że one są średnie, że Bambi niby lepsze.
Mm-mm. Jestem innego zdania. Ja nie lubiłem tego od Bambi, to jest lepsze. Zdecydowanie. Mm. No i co? Poczekaj, tylko znajdę wam ile to kosztowało, bo tak trochę słabo jak nie mówię. Mm. trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt. Wziąłem twój yy, paragon. Mm, dobra. Fajne, same dam siedem i pół. Nie, dziesięć, dziesięć. Nie, dziewięć, niech będzie dziewięć i pół tak samo. Bo są bardzo dobre. Jak, jakby były, to ja bym kupował, nie? Dobra, i teraz z ostrym sosikiem. Mm. Ser chili. Tylko nie serki chili, tylko ser z chili po prostu. Jakbyście jedli, fajne, ale dla kogoś, kto lubi ostre, to jest fajne. Ale ja bym tego nie kupił. Mm, tego sosu, bo ten sos mi się nie podoba. Też taki trochę płynny. Nie wiem, czy widzieliście. Tak słodko kwaśny. Mm. A ty coś jadłeś z tego? Oprócz tych lodów?
Jeszcze nie.
Mhm. No to tak, czy polecamy?
Polecamy.
A, polecamy, polecamy. Sorry, laga miałem.
Yy, a więc trzymajcie się, yy, tak jak zawsze i nara.